Moi Państwo, tak się cieszę, już się nie mogę doczekać spotkania na ziemi angielskiej. Zaprosiliście mnie na rekolekcję w drugim tygodniu Adwentu. Nie wiem, czy ja to poprawnie po angielsku wymówię, do Northampton w okolicach Londynu. Już jestem zmotywowany, przywiozę dla Was niespodzianki, a będziemy mówili o bardzo poważnych sprawach. Po co nam jest Eucharystia? Właściwie czy Eucharystia w ogóle we współczesnym świecie ma sens? I na tym się skupię w ramach wymyślonego tematu rekolekcji dla Państwa, po to, żeby uczestnictwo w mszy świętej nie tylko jakoś przypominało Wam na przykład o Polsce, ale po to, by i Państwu, i mi pozwoliło być po prostu lepszymi ludźmi i lepiej się przygotować na święta Bożego Narodzenia. No, od tego są rekolekcje. Zapraszam zatem do parafii w Northampton. Tam od przyszłego czwartku przez piątek, sobotę, niedzielę, kulminacja rekolekcji do poniedziałku będę z Państwem. Całuję Was mocno.